Dzień dobry wszystkim, nazywam się Magda Daszkiewicz, zapraszam na kolejny odcinek programu Projekt pięć D. Dzisiaj, jak widzicie, jesteśmy znowu w innym ciekawym miejscu. Jesteśmy w restauracji dzisiaj Marco Polo we Wrocławiu. Kochani, dzisiejszy program będzie o tym, że będąc na diecie, jak już przekonaliście się, nie trzeba wcale nudno jeść. Jest dużo dań, które można samemu przygotowywać, ale też nie zawsze chcemy jeść w domu. Czasem mamy różnego rodzaju okazje, czy też po prostu ochotę wyjść zjeść do miasta. I dzisiaj Wam pokażemy to, że również będąc na diecie, pilnując się specjalnych zaleceń, można bez żadnego problemu zjeść w restauracji. To jest jedna rzecz, a druga rzecz, dzisiaj będziemy mieć małą niespodziankę. Nasze bohaterki, które będą ze mną dzisiaj na obiedzie, odwiedzi gość specjalny. Więc jak widzicie, dziewczynki, można również w restauracji zjeść danie, które tak naprawdę jest zgodne z naszym programem. Oczywiście nie róbmy tego na co dzień, tak? Ale jak jest wyjątkowa sytuacja, czy też macie ochotę w tak piękną pogodę sobie gdzieś wyjść, więc jak najbardziej widzicie, że takie danie również można zjeść bezproblemowo w restauracji. Tak jak Wam obiecałam, nie tylko dzisiaj jemy w restauracji, ale mamy gościa specjalnego w dniu dzisiejszym.
Super.
Chciałabym, żebyście poznały kogoś fajnego, bardzo fajną osobę, która myślę, że też będzie jakimś dla Was wsparciem i podporą w tym, co robicie. E, zapraszam Iwonkę. Cześć Iwonka, kochanie.
Cześć kochana.
Poznaj Natalię i Agnieszkę, bohaterki naszej metamorfozy.
Dzień dobry, dzień dobry.
Witam Cię, Iwonko, bardzo się cieszę, że do nas przyjechałaś. Poznaj uczestniczki naszego programu, Natalia i Agnieszka. Jak wiesz, dziewczyny bardzo dzielnie zaczęły walczyć o siebie, o swoją przemianę.
Witam Was, dziewczyny.
Już mija troszeczkę czasu i co mogę powiedzieć? No są...
Efekty są powalające. To chcesz powiedzieć?
No już tak, już zaczynają być.
<laughs>
Efekty powalające dopiero będą, nie?
No jestem z Katowic.
Mhm. Czyli moje rejony, słuchajcie, bo ja jestem ze Śląska, typowa Ślązaczka. Urodziłam się na, na Śląsku, w, dokładnie w miejscowości Żory, także pozdrawiam serdecznie moich wiernych przyjaciół i w ogóle ekipę. Naprawdę bardzo jestem związana ze Śląskiem i bardzo chętnie tam wracam, mimo że już parę lat mieszkam w Warszawie, to chętnie wracam na Śląsk. I szczególnie na roladę. <laughs> Kocham roladę po prostu śląską.
Fitrolada, rozumiem.
<laughs> Taka fit rolada, tak.
Co się nauczyłam już nie łączyć. Też długo czasu, dużo czasu mi to zajęło, żeby starać się jakoś tam zdrowo odżywiać. Zresztą jestem fanką róż, różnych diet, ale to zaraz Wam wszystko opowiem. Na razie opowiedzcie Wy coś o sobie, tak tylko wstęp zrobiłam, że jestem typowa Ślązaczka. <laughs> Także mamy coś wspólnego, kochana.
No to tak jak mówiłam, jestem z Katowic, e, mam dwójkę dzieci, e, Dawida i Ninkę.
Wow!
Nina by, e, Dawid będzie miał teraz dwanaście, a Nina sześć.
W jakim wieku? O, to już fajne dzieciaki. To już, czy już wchodzą mocniej na głowę? <laughs>
E, no, e, Dawid jest bardzo spokojnym dzieckiem, ale Nina naprawdę daje popalić, jest, jest charakterna bardzo.
Mhm. Daję popalić. No to super, to fajnie. Dzieci to jest potęga. Tak. Potęga. Prawda, Madzia, kochanie? <laughs>
E, bardzo lubię czytać książki i odpoczywać na świeżym powietrzu. E, teraz aktualnie jestem na afterze, ale tak mnie ta książka pochłonęła, że tak naprawdę nic innego <laughs> dla mnie nie istnieje, oprócz e, teraz po prostu treningów, e, które jeszcze włączyłam.
Mhm, mhm.
No na treningu na bieżni czytać książkę trochę chyba słabo, powiem Ci.
E. Nie, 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 to nie czytam. To się skupiam cały czas, żeby, żeby ćwiczyć.
A co cię skłoniło w ogóle, żeby tak zacząć zdrowo się odżywiać, trenować?
Znaczy ja już miałam e, kilka razy jakieś tam podejścia czy próby ćwiczeń. E, Nawet e, przez dwa miesiące udawało mi się ćwiczyć e, i tylko, że w momencie, kiedy waga stanęła w miejscu, e, ale ja nie widziałam, że gubię w centymetrach, tylko po prostu przeraziło mnie to, że ta waga stanęła w tym miejscu i tak jakoś, nie wiem, po prostu o- odrzuciłam to.
Mhm. Mhm. Mhm.
Tak samo było z dietami. Nie miałam jakiejś takiej motywacji, e, żeby, żeby dalej to ciągnąć.
Mhm. A jakieś diety w ogóle?
A,
Jakie stosowałaś? Które?
a diety to przeważnie było co- coś wyczytanego z internetu, było jedno połączone z drugim i tak, tak te diety wyglądały.
Mhm.
Wiesz, była na dwóch czy trzech, żeby lepiej działało równocześnie na przykład.
No.
Aha, rozumiem. <laughs> Czyli jednocześnie właśnie wspaniałe podejście. Wspaniałe podejście.
No i ogółem to było y, mniejsze ilości niż są teraz, bo myślałam wtedy, że jak się mniej je, to w tym momencie polecą te kilogramy.
Mm. Mhm. Ja w ogóle się cieszę, że trafiłaś do Madzi, bo Madzia jest w ogóle ekspertką w tych sprawach, także też mobilizuję się do tego, żeby w końcu do niej trafić. <laughs> Jesteśmy naprawdę, bardzo się przyjaźnimy i bardzo wspieram Magdę i jej klinikę i w ogóle to, co ona robi, także naprawdę jest bardzo twórcza i bardzo, bardzo ją lubię. Bardzo ją lubię, także bardzo, także bardzo się w ogóle cieszę, że tutaj jestem, wiesz, że dla Ciebie wszystko, kochana.
Zawstydziłaś mnie po prostu.
Także cieszę się, że jesteś u Magdy, naprawdę. Ja, ja w ogóle czekam i teraz będę sama um, sprawdzać i wasze efekty, bo powiem Ci szczerze, Madzia, że w końcu, <laughs> w końcu do Ciebie, do Ciebie, do Ciebie.
No, teraz całe efekty będzie tak naprawdę śledzić cała Polska, powiem Ci.
No tak, na pewno.
Już, już
Fajnie. Czyli coś zrobiłaś w końcu dla siebie, bo z reguły się robi coś zawsze dla kogoś i to jest po prostu...
A co, naj, co najdłużej wspominam, to chyba ten pierwszy dzień, który był tej diety.
<laughs> Mhm.
E, tak, kiedy musiałam jeść.
Kiedy musiała jeść.
Dla mnie to było po prostu przerażające i ja już na koniec e, nawet e, Madzia do mnie pisała, gdzie jest następny posiłek.
A ja, ja już nie mogę, no serio, po prostu nie, nie daj rady. Proszę mi tutaj zaraz jedz, nie? Wy, wysyłaj mi zdjęcia, jedz, jedz, no.
O, Magda, przekonałaś mnie, idę do ciebie normalnie. <laughs> Jak trzeba jeść, to ja do ciebie idę.
Nie ma problemu.
<laughs>
Wiesz, ja już też powiedziałam nawet znajomym, że jeżeli ktoś powie, że na dietach się głoduje, to to, to wcale nie jest prawda.
To nie tu.
To, to nie,
To nie tu.
Hmm.
to nie jest prawda.
Oczywiście, że tak, to jest w ogóle błędne myślenie, że o Jezu, dieta, nie jedzenie to jest w ogóle coś najgorszego, co może być w tym wszystkim. Ja też się już trochę tego nauczyłam. A w życiu przetestowałam mnóstwo diet i za każdym razem było, co z tego, że w ciągu tego tygodnia, dwóch tygodni zgubiło się te parę kilogramów, a wow, fajnie wyglądam, jak za chwilę znowu przyszło e, powrót i efekt jojo, który był oczywiście, no najczęściej właśnie tak było, także te diety są bardzo zgubne, aczkolwiek ja też jestem fanką diet, a teraz już e, takiego e, zdrowego przede wszystkim odżywiania, bo, e, bo jeść naprawdę można wszystko, e, ale przede wszystkim co zdrowe.
Powrót. Jeszcze z nawiązką.
No i też się nauczyłam nie łączyć um, różnych rzeczy, więc jak sobie już pozwolę na jakiś kawał po prostu mięcha, to po prostu nie łączę z ziemniakami i tak dalej.
Tak, tak.
Bardziej z, z warzywami, y, tak, y, gotowane, czy nawet y, z grilla. Ostatnio moja mama na przykład mi, bo moja mama też jest takim motorem napędzającym do wszystkiego. Jak widzisz, że coś u mnie jest na przykład nie halo, to mówi ty, ty, mówi. <laughs> Przerzucamy się, przerzucamy się na jakieś y, y, warzywa i ostatnio jestem fanką naprawdę y, warzyw i staram się ostatnio nie jeść mięsa. Nie wychodzi mi to do końca dobrze, bo jednak jestem troszeczkę mięsożerna, aczkolwiek jest człowiek taki lekki, jak nie je tego mięsa, więc fajny taki tydzień sobie nieraz zrobić, że nie jesz tego mięsa, tylko warzywa, na przykład pozwolę sobie tam czasem na makaron.
No u nas właśnie tak robimy, że
Takie jest, no.
Super, rewelacja.
raz mięso się je, raz mięso się nie je i właśnie na tym to polega, żeby ten organizm się trochę też oczyszczał z pewnych rzeczy.
Rewelacja.
Tym bardziej, że mięso jakości mamy średniej u nas akurat dostępne.
E, tak. No niestety, niestety, a szczególnie już chyba ta kura i kurczaki to jest po prostu już w ogóle masakra, jak już to jakieś takie woło, dosłownie wołowe, to, to jest bardzo zdrowe i y, to jest jak najbardziej na tak.
Tuczone.
I tak jak wstaję rano, to od razu, słuchaj, jest szósta trzydzieści, zbieramy się o siódmej, idziemy na trening, wszyscy zaczynamy coś tam od ósmej, na przykład dziewiątej rano. I nawet jakbyśmy zaczęli od ósmej, to pójdziemy nawet i o szóstej rano. Naprawdę. Ale słuchajcie, mam większą energię wtedy, bo, bo yy, tak, bo postawiliśmy teraz mocno na, na ćwiczenia.
Po tym.
Zresztą sezon się, kochane, zbliżają.
Tak.
Trzeba odkryć te ciało nasze. Więc ym, y, z początku było mi z tym bardzo trudno, bardzo ciężko, bo nie jestem y, zwolenniczką po prostu trenowania, tego wysiłku i tak dalej, ale to jest tak potrzebne nawet ze względu na moje śpiewanie. Słuchajcie, ja wychodzę na scenę i dzięki temu, że ćwiczę, właśnie, to po prostu dzięki temu, że ćwiczę, nie mam tak zwanej takiej głupiej zadyszki wrednej, no, która męczy, że
No to też musisz mieć kondycję odpowiednią do tego.
Tak, która męczy.
jestem zmęczona na koncercie, wiesz, że nie mam siły na wyśpiewywanie e, tych dźwięków, które gdzieś tam wymagają e, e, techniki śpiewania. W moim przypadku śpiewam mocno i wysoko.
Więc po prostu trzeba, trzeba i ten trening rano mi dużo daje, dużo daje, a wieczorem pochodziłam parę razy i jestem taka zdechła, sflaczała normalnie, po prostu nie daję rady. Więc rano to jest dla mnie taki, ale to każdy musi pod siebie wybrać, tak, prawda?
No, bo jak idziesz późno spać, to jeść trzeba i to wcale nie, że trzeba iść do osiemnastej, to, to wiesz, wszyscy popełniają ten błąd.
Oczywiście, tak. Ostatnio trener mi powiedział, że dwie godziny, dwie godziny przed spaniem nie jeść.
Ja wracam o dwudziestej... Ja wracam o dwudziestej drugiej z siłowni i pierwsze co robię, to już nieraz mam ochotę zjeść kierownicę w samochodzie.
To ja już, to ja już, ja już, ja już robię lulu, ja już robię lulu o tej godzinie. <laughs> Więc mój posiłek się kończy tak gdzieś o szóstej, bo o ósmej to jak moja córka za, zasypia, bardzo często, często się tak zdarza, że ósma, pół do dziewiątej to ona już odlot ma, więc ja już z nią, jak tulę do snu, to już przyśnie mi się <laughs> też. Więc jakby mój ostatni posiłek musi się kończyć o osiemnastej. Natomiast ja miałam, e, bardzo długo walczyłam z problemem takim, że na przykład w nocy się obudziłam, bo jak mi się chce jeść, <laughs> ludzie, zamknijcie mi tą lodówkę. Poszłam do tej lodówki. Teraz już się tego oduczyłam, ale było ciężko. Przez parę lat tak. Um, lubiłam wstać i po prostu nawet serek. Jezu, jaka byłam szczęśliwa, <laughs> że mój żołądek już jest pełny.
Żeby, żeby cokolwiek zjeść. No, ja jestem z małej miejscowości koło, koło Wrocławia, sześćdziesiąt kilometrów. Na co dzień, na co dzień siedzę w domu na razie, trochę po kontuzji nogi. Teraz dużo spędzam aktywnie.
A co się stało z nogą?
Po operacji artroskopii, przed drugą operacją i taka trochę byłam uziemiona, ale dużo, dużo spędzam czasu nie siedząc w domu.
Aha.
Nie lubię siedzieć w domu.
Mhm.
Lubię podróżować z mężem, z córką, małe podróże, duże podróże, gdziekolwiek, żeby, żeby...
Super, czy jesteś podróżniczka.
Tak, tak, jestem podróżniczką, uwielbiam spędzać tak aktywnie czas.
Mm.
Lubimy chodzić po górach, nad morze, gdziekolwiek. Spontan typowy, w piątek jedziemy do Paryża, pojechaliśmy do Paryża, wróciliśmy.
Wow, gdzie jest ten twój mąż? Normalnie chcę poznać męża, który cię zabiera do Paryża. Hurra! Ach.
Także, także, także taki, taki czas samochodem.
Samochodem?
Samochodem. Jeździmy nawet po dwa tysiące kilometrów nieraz. Do Hiszpanii pojechaliśmy samochodem.
Ja ci powiem, że my osobiście też jeżdżę bardzo dużo, bo nie lubię latać. Latam tylko wtedy, jak muszę.
No, jest jak, jak muszę, tak.
Ale tak z Paryżem to wam opowiem taką fajną rzecz. Jechaliśmy, zrobiliśmy w dwa lata, nie te wakacje, to były tylko poprzednie, z, jeździmy taką paczką, taką samą zawsze na wakacje, e, z, z przyjaciółmi.
Mhm.
I e, uzgodniliśmy, że jedziemy całą ekipą na taki trip e, do Hiszpanii, gdzie mieliśmy dom wynajęty dla nas wszystkich, taki fajny z basenem przy plaży, ale jedziemy przez Francję, tam spędzamy sobie w Paryżu dwa dni, jedziemy do Hiszpanii, z Hiszpanii wracając, wracamy przez Lazurowe Wybrzeże. Taka fajna wycieczka.
O, to piękna objazdówka.
Wynajęliśmy sobie busy takie fajne, żeby wszyscy razem jechali, co było dramatem totalnym już w ogóle, ale pomysł był super, bo będzie fajnie, wesoło po drodze. No i generalnie dom w Hiszpanii, wszystko ja załatwiałam, bo to zawsze gdzieś nawet wszyscy zwalą na mnie, żebym
Organizator.
No tak, organizatorka wszystkiego.
załatwiała, tak. Ale ym, ja mówię do kolegi Wojtka, którego pozdrawiam, e, mówię do Wojtka, załatw chociaż nocleg w Paryżu, bo tam mieliśmy dwa dni z jednym noclegiem. Załatwił super nocleg, wysłał zdjęcia, piękne takie mm, apartamenty, wszystko super. Dojechaliśmy do tego Paryża, to było już no późno, Jednym ciągiem jechaliśmy z Wrocławia do Paryża i dopiero na drugi dzień mieliśmy coś tam robić.
Tak.
No i nawigacja oczywiście na te miejsca, gdzie, gdzie on chciał, żeby się załatwił spanie, zapłacił zresztą wszystko. I tak dojeżdżamy już, powiem wam, że idziemy, a tylko same, sami w takich sukienkach tych białych chodzą dookoła. Ja mówię, Wojtek, wiesz co, my chyba coś nie tu jesteśmy, gdzie trzeba. Nie no, nawigacja nas prowadzi, pewnie miniemy. Ale z czym dalej w las, tym takie bunkry, wiesz, takie dwu, dwu, jednopiętrowe domy, że prawie okien nie ma, same firanki tylko wiszą, szmaty.
Aha, są.
Chodzą wszyscy w tych turbanach. Jak myśmy tam dojechali, powiem wam, że jak wysiedliśmy z tego busa, ja nie mogłam wsiąść, myśmy się tak śmiali.
To każdy miał właśnie coś takiego, że przeżył um, to, że na internecie wszystko super pięknie wygląda, e, a przyjeżdżasz na miejsce i, i jest wow, szałpał jest.
A później się okazuje, że jest i dwa tysiące kilometrów od domu.
Tak, ale to był hit totalny po prostu.
<laughs>
Ja mam gdzieś te zdjęcia, to jest to tak.
Przede wszystkim, tak jak powiedziałam wcześniej, fajnie jest coś zrobić dla siebie w końcu, naprawdę.
Tylko dla siebie.
Jak człowiek czuje, że po prostu i da przede wszystkim taką moc psychiczną, bo to jakby jest też u nas bardzo ważne, tak? Szczególnie u kobiet, gdzie wszystko w głowie tak naprawdę siedzi. To, to, to warto i fajnie, fajnie, naprawdę.
Dokładnie. Jak kobieta jest szczęśliwa, to wszyscy w rodzinie są
Są
Oczywiście, że tak, tak,
szczęśliwi.
szczęśliwi, tak. O, to tak, to jest święte
tak.
Przede wszystkim trzeba inwestować w siebie.
słowo.
<laughs> To jest podstawa.
Tak.
Tak, i przede wszystkim też trzeba się otaczać ludźmi, którzy na to pozwalają, bo um, są też takie związki, partnerstwa, małżeństwa i tak dalej, gdzie po prostu jeden drugiemu najchętniej to no, coś nie pasuje, zabrania, siłownia, no gdzie, no ty na siłownię.
Mhm. Nie, tak, nie przytula.
To jest najgorsze, co może być, co oczywiście wsparcie bliskich, przyjaciół,
Wsparcie bliskich.
Oczywiście, że wsparcie jest dużą motywacją.
rodzina, rodzina jest najważniejsza, rodzina, która po prostu wspiera.
Mhm.
I ja też, gdybym nie miała e, takich rodziców, to pewnie bym dzisiaj nie śpiewała.
Bezapelacyjnie.
I pewnie każdy hejt, który gdzieś tam na mnie spada, z którym walczę, zresztą wszyscy walczymy z hejtem. Osoby publiczne bardziej, bo są na to narażeni e, publicznie, że tak powiem, ale każdy ma po prostu wrogów, każdy ma po prostu ludzi, którzy źle życzą, każdy, to po prostu mamy taką mentalność polską, więc tak jest.
Mhm, tak. Nie ma.
I najlepiej jakby się nikomu nie udawało, wszyscy się wtedy cieszą, klaszczą, ho, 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 wszyscy są wtedy koło ciebie.
I wtedy są Polacy. Ale to są Polacy.
Ale nie daj Boże, jak ci się udaje, to wszyscy się odsuwają i wszyscy, Boże, jakby mogli to...
Dlatego ja zawsze mówię, że powiedzenie prawdziwych przyjaciół poznaje się w biedzie jest najgłupsze.
To znaczy, to jest święte słowo.
Nie.
Ale...
Prawdziwych przyjaciół się poznaje w, po tym, jak znoszą twoje szczęście. Ja uważam to w stu procentach, bo w biedzie wszyscy, o Jezu, może ci pomóc, a w
A no to w sumie tak.
Tak, tak.
gruncie rzeczy się wszyscy cieszą, jak tobie pięknie nie wychodzi.
Tak, zgadza się.
A to prawdziwych poznaje się wtedy, jak znoszą dobrze twoje szczęście. Ja to jestem w stu procentach przekonana do tego powiedzenia.
Tak, to to w sumie masz rację, bo, bo...
Ja tak samo, popieram, popieram to.
A nie, że prawdziwych przyjaciół poznaje się w biedzie, bo to nie jest absolutnie...
Oczywiście, no bo w biedzie wszyscy cię klepią, naprawdę.
Nie, no oczywiście, że tak.
Mimo że się większość cieszy, ale wszyscy przyjdą ci poklepią, o Jezu, jak ci pomóc tego.
Ale... Czy wiesz, masz bliskich, bo wiesz, że gdyby mama czy ktoś bliski, jakbyś była w biedzie, czy, czy ja, czy ty, to wiadomo,
Nienawidzę tego.
No to
No wiadomo.
wtedy rodzicach, tak.
rodzina jest co innego. Ja to tak o
I rodzic jest całkiem co
A tak o
życzliwości
innego.
ludziach, To nie, to tak, to tu masz rację, że
ludzkiej I po prostu przyjaźni, nie? Jak najbardziej.
Aczkolwiek są rodzice też tacy, którzy wiadomo, po prostu... Ale no, to właśnie, to też, to też po prostu tego się nie wybiera, tak, taką się ma matkę i ojca.
Pewnie, że bywa różnie w życiu, nie? Są różni rodzice.
Natomiast ja jestem z takiej rodziny, gdzie mnie zawsze wspierali, dlatego jestem w tym punkcie, gdzie jestem i po prostu pozwalali mi się rozwijać, pozwalali mi to, żebym była szczęśliwa, bo um, ja tak naprawdę przyznam wam szczerze, że e, kiedy była szkoła, to jak tylko było śpiewanie, konkursy, festiwale, to mnie już w szkole nie było.
gdzie jest?
A moi rodzice byli tak cierpliwi i tak wytrzymali w tym wszystkim, aczkolwiek no, były sytuacje, że mój tata zresztą nigdy y, na mnie nie krzyknął, czy broń Boże uderzył, bo to u mnie w życiu, w domu tego nie było, a do mojej mamy zawsze z szacunkiem, Krysiuniu i tak dalej. Natomiast były sytuacje, ty chodź na to, mówi, ty znowu piąty tydzień na przykład, albo coś tam, bo ja wiesz, festiwale, konkursy, ja już to śpiewanie to już, już mnie nie ma. A wracając jeszcze, jak miałam pięć lat, to uciekłam z, z domu, wykorzystałam moment, bo w domu zawsze było pełno gości. Rodzice zawsze mieli co piątek na przykład jakieś tam imprezy i tak dalej. Zawsze kiedy, kiedyś było inaczej, przychodziło się nawet nie zapowiadając do domu, dokładnie.
To było inaczej. Wiadomo. Schodzili się, tak, popukali.
I przyprowadziła mnie policja do domu. No. Tak, bo ja po prostu, po prostu poprosiłam sąsiada, który <laughs> mieszkał naprzeciwko nas, mówię, słuchaj, ty Paweł, Paweł, ty mnie prowadź, bo jest konkurs w Domu Kultury. No ale on mnie tam zostawił, sąsiad jak to sąsiad, a ja po prostu obłąkana, zabłąkana, tak, policja przyprowadziła, wtedy pamiętam, obyło się bez, obyło się bez lańska, ale po prostu była taka rozmowa, Jezus, pamiętałem ją do dnia dzisiejszego, naprawdę.
Nie wiedziałaś?
Tak samo.
Dziewczyny aktywnie na siłowni, trzy cztery razy w tygodniu teraz musi być, potem
Bardzo, trzymam za was kciuki.
Dziękujemy.
wchodzimy w dalsze. Na powietrzu też teraz można pięknie sobie potrenować
Tak, piękne
No tak.
wśród, więc jak najbardziej.
treningi.
No, jeszcze tym bardziej taka dzisiaj piękna, bo aż chce się żyć, naprawdę, jak ten deszcz jest, taka zima, to człowiekowi się nie chce, prawda?
Tak, tak. To już się nie chce, a teraz już się tak ładnie
Teraz jest przepięknie.
A, a przychodzi wiosna, lato i człowiekowi się chce coś zrobić.
zrobiło.
I, i róbcie, dziewczyny, ja wam kibicuję i trzymam kciuki.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy Ci, Iwonko, ślicznie i do zobaczenia następnym razem.
Dziękuję bardzo. Do zobaczenia. Dzięki.